Dobra, zabieram naszą łódeczkę.
Dobra, i chcemy do łódki sobie wsiąść, tak?
Tutaj, no zależy kto, ja będę pływała.
Tam jest jakiś pajęczyny są, dobra. No tutaj już chyba bardziej się nie da, prawda?
Nie płyniemy. No czekaj na mnie, no czekaj.
Czy da się tutaj? Czy to jest pułapka? No dobra. Raczej to jest pułapka.
Halo.
Teraz jakby mnie, mnie jakiś pająk dopadł, to byłoby nie za ciekawie. A powiedz mi, nie chcesz rybek po, połowić?
Nie wiem.
Ja mam ogólnie trzy jeszcze.
Ja mam tylko złote jabłko i buraki.
Tutaj byśmy chcieli. Ło, tutaj są takie głębiny dosyć duże.
No ja zanurkuję. <gasps>
Zanurkuj. To postaraj się nie stracić życia. Jakby jakieś utopce były, to, to mów mi.
Ja, ja muszę stąd wychodzić, bo mam już tylko dwa bąbelki, znaczy cztery. Hop.
Cześć.
Na twoją papkę jestem. Na twojej pracy.
No dobrze.
Teraz tu je wysiadam. Mhm.
Tutaj muszę na pełne morze, znaczy no, jest taka rzeka. E, to ona kiepska jest, dobra. Bo tutaj nigdzie nie dopłyniemy, także muszę tą łódkę zabrać. Wysiąść muszę z niej. Muszę ją... Aha.
Wagonik, syneczku, to tutaj byliśmy.
Byliśmy. Coś trzeba wyrzucić. Terakota, dobra.
To co, gdzie jest?
Mapa.
Ja mapę cały czas trzymam w ręce.
Tak, byliśmy.
No tak, mam tutaj to. Zobaczone. Tak. Ja się bardzo boję. Hop, skaczemy. No nie, ja tak nie przeskoczę. Ła. A mam wąs. I nie, ja nie przeskoczę. Nagle jestem taka ostrożna. Jest, doskoczyłam, no nie spadłam.
Opadłaś?
No nie, doskoczyłam i doskoczyłam i spadłam. Tak się zestresowałam.
Dobra, i tu jest.
Mhm.
Może ja, ja tutaj sobie też zanurkuję.
Da, daj taki K Z W.
I teraz dopiero widzę pod wodą.
Wow.
Dobra, ale nie.
Piranie.
Jednak boję się. Daję łódkę. Gdzie ta łódka?
Tory może. Na, na dziewiątej pozycji.
Ja jestem na pace. Dobra, już wychodzę. To, to, to gdzie płyniemy?
Na razie brzegi opływam. O, tutaj może. Płyniesz za mną?
Tak.
Czy można łowić ryby na łódce? Oczywiście, że można. A, tylko się nie mogę się obrócić. Trochę słabo, ale dobra. Coś płynie. O, coś tam dostałem.
Ja już tam, zobacz, ja tam już daleko popłynęłam.
Ło, faktycznie.
Poczekam na ciebie. <laughs> Jestem zgubiła.
Ale mamy przygodę podwodną.
No. Jakieś głębiny wielkie. <gasps>
Najlepiej by było, jakby tam coś wybierz, jakiś portal byłby na przykład. Bo jeden taki znaleźliśmy.
Nie, ani śladu.
Tutaj płynę wzdłuż brzegu, żeby oznaczyć, gdzie są. Aha, i czy, czy tutaj mogę sobie szybko tutaj dopłynę, zawrócę. A tutaj? Było tu. Gdyby była chyca, jakbym tutaj wpadł do jakiegoś wodospadu. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Dziękuję, dziękuję, bo tam mógłby być jakiś wodospad, spadłbym tam, a tam już by creeper czekał.
Tak ten szpiegol.
No, nam już też spadł dwa razy.
Tobie.
Mi.
Dwa razy tobie?
Nie, jeden raz tobie, bo tam coś kopałaś, a drugi, a drugi raz mi.
No tak. Dwa razy tobie w jednej serii, na, nie na Badlandach, to tobie, a tej naszej serii też tobie nawet słabo.
No, to jest taki ocean. Ty widzisz ty tam coś ogólnie?
Ja się jestem pod wodą i jest, są jakieś jaskinie, tylko ja się tam boję. No boję się, że stracę.
Gdzie masz te jaskinie?
Tam było, tam wcześniej. O, tam.
A.
Ja już, ja już mam tylko trzy.
No, to wypływam.
A są, no faktycznie. Dobra.
Żeby teraz są tam wypływajmy.
No. Wzięłaś mi łódkę. <laughs> Dobrze.
O czym ty w ogóle gadasz?
A, popychasz ją.
Tak i? Ich, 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 ich.
Dobra, jest tutaj coś. O, jakie tutaj są fajne te podwodne światy.
Tam teraz są w ogóle jakieś klocki.
Co są?
Klocki.
Gdzie?
Tam.
No.
Idę tam sprawdzić, dobra?
Dobra.
Tylko, tylko tak na powierzchni, tylko zobaczę na powierzchni. Tylko czekaj na nie, proszę. Są zwykłe bloki.
Możliwe, no.
No pas... No. No dać takie trolki, przepraszam.
Zbliża się ten. Widzę. Też nam się czas kończy.
No to będziemy tam musiało, musieli sobie zrobić jakąś bazę.
A może tutaj, na tym.
Tak tu. Nie, nie, mapę wyrzuciłam. Hop.
Gdzie jesteś? A jesteś. A tutaj? Co jest? Hmm. No.
Jakaś jaskinia.
To jest.
To już teraz się oddaliśmy bardzo daleko tego złowieszczego standardu.
No. A tutaj? Co jest? Może tutaj zakończymy, co?
Dlatego tam musimy teraz się gdzieś zakopać.
Nie, no, no łóżko sobie, sobie postawimy i
To się tak boję, że tak jak kiedyś, że tak jak dzisiaj. Nie, ja się teraz zakopię. No dlaczego oddałeś mi moje, dlaczego zabrałeś mi moje łóżko?
Ale co tutaj?
Właśnie teraz trzymasz moje łóżko.
No, wyrzuciłem.
Moje biedne czerwone łóżeczko.
Chodź. Nie, nie zakopuj się, tylko yy, nie no, pokaż się ładnie.
Hop.
A nie, dobra, to pójdziemy spać ewentualnie i kolejnego.
Dobra.
Nie, to się przerazem, dobranoc. A, dobranoc. Ja ci idź też powiem.
Czekaj, mam wyłącz. Już pa, ja już śpię. Dobra. No i to wszystko na, na dzisiejszym odcinku, ale nie martwcie się. Nie martwcie się, bo będą kolejne. Tylko ojej. Utknęłam. Nie, dobra, o, tylko nie zapomnijcie zostawić subika. Pa!
I łapeczki do góry, pa, pa. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, bo ja się bronię.
Dlaczego ty masz tarczę taką?